Dobry wieczór Państwu, witam bardzo serdecznie w Perłach z Lamusa. Jak zawsze jest ze mną redaktor Zygmunt Kałużymski. I jak zawsze chciałem rozpocząć od podziękowań za listy. Mamy ich jak zwykle bardzo dużo i jak zwykle bardzo Państwo się szczerze i szeroko rozwodzą nad zarówno tymi filmami, które były już pokazywane w Perłach z Lamusa, jak i tymi, które chcieliby Państwo zobaczyć w naszym cyklu. I tutaj chciałbym prosić o pomoc, ponieważ coraz więcej w tych listach spotykamy sugestii, iżby nasz cykl nieco rozszerzyć i pokazywać w nim także filmy z lat 60. i 70., bo dowodzą Państwo, perły zdarzały się nie tylko w bardzo dawnych czasach, ale również bliższych nam, a lamus, no cóż, lamus to wcale nie oznacza, że to było dawno. Rozważamy to z panem Zygmuntem i bylibyśmy wdzięczni, gdyby Państwo jeszcze chcieli podzielić się z nami swoimi wrażeniami, swoimi sugestiami. Jeśli okaże się, że taka jest wola większości, nasz cykl dopasuje się oczywiście do woli Państwa. Poza tym często bardzo proszę Państwa o nadanie różnych tytułów. Większość z tych tytułów nadejdzie wkrótce, ale pojawia się także tytuł, który już był emitowany w cyklu Perły z Lamusa, Wehikuł czasu. Otóż, po pierwsze, chciałbym poinformować, że był nadany i że niewielkie są szanse w związku z tym, żeby go w najbliższej przyszłości powtórzyć, ale dla tych z Państwa, którzy lubią filmy oparte na prozie Wellsa, dobra wiadomość. Otóż dzisiaj będziemy mogli zobaczyć film właśnie zrealizowany według kolejnej książki Wellsa, Things to Come. Film pod tytułem Rok 2000. Film, panie Zygmuncie, zrealizowany w roku 36, ale jako że to science fiction, więc opowiada całą historię XX wieku, doprowadzając ją aż do roku 2000. Rozpoczyna się w chwili wybuchu Wielkiej Wojny Światowej. Jest rok 40. I to jest niesamowite i zdumiewające. Jak Wells wymyślił to w latach 30. Po pierwsze tak dokładnie określił, że na początku roku 40 na granicy polsko-niemieckiej wybuchnie wojna.
Mało opisuje dokładnie incydent, jaki ją wywoła. Zdarzył on się 5 stycznia 1940 roku i obywatel polski starozakonny, to znaczy w hałacie i w jarmułce, który przejeżdżał pociągiem przez Gdańsk, miał sztuczną szczękę, w której go uwierała pestka z pomarańczy. Wszystko to Wells szczegółowo opisuje. I chciał ją wyjąć, ale w taki sposób, żeby nie zrażać siedzących w przedziale, więc stanął w oknie i otworzył usta i wtedy hitlerowiec na peronie myślał, że ten z niego szydzi.
Wszedł do wagonu i usiłował go skarcić. Podróżni stanęli w obronie, wywiązała się bójka. Ów obywatel został zastrzelony i, proszę pana, wybuchła wojna. Czyli Wells przewidział miejsce, Gdańsk, chociaż okoliczności wyglądają na infantylne. Ale potem co się dzieje? Polacy bombardują Berlin, proszę pana, gazem fosgenem, dlatego że Wells fałszywie sądził, że mamy wspaniałe lotnictwo na podstawie sukcesów Żwirki i Wigury, którzy wtedy odnieśli pewne powodzenie międzynarodowe.
Fałszywie też, zdaje się, przywiązywał zbytnią wagę do gazów bojowych, a to sprawa doświadczenia I wojny światowej, po której wszyscy spodziewali się, że kolejna wojna będzie wojną gazów.
Panie Tomaszu, ja jako człowiek wiekowy, który wtedy żyłem, to w szkole byłem obowiązany do ćwiczeń przeciwgazowych. Jeszcze do tej pory pamiętam, obudzony w nocy człowiek był obowiązany w ciągu 8 sekund nałożyć maskę. Trzeba było te wszystkie taśmy odpowiednio i naciągnąć. Jeszcze do dziś pamiętam, była panika.
Ja pana zdziwię, panie Zygmuncie, ale ja też miałem ćwiczenia z wkładania maski PGAZ na PO, czyli przysposobieniu obronnym, i pamiętam to do dziś, ponieważ miałem straszne kłopoty z okularami, bo okulary się nie mieściły pod maskę.
Po wojnie, tak?
No, bardzo po wojnie.
No to nasze maski. W Anglii fabrykowano specjalne maski właśnie dla osób noszących okulary i nawet dla tych, którzy byli przyzwyczajeni do fajki, to był specjalny taki dzyndzek w kauczuku, żeby przez te godziny, kiedy mają maskę, mogli trzymać w ustach i nie denerwowali się. Do tego stopnia były te rzeczy precyzyjnie zrobione. A
Ale wróćmy do filmu Rok 2000 według książki Wellsa. Otóż po pierwsze, na ile jest ten film wierny prozie Wellsa? To będzie istotna kwestia dla tych wszystkich państwa, którzy są wielbicielami książek Wellsa.
widzi pan, pan tu użył zwrotu science fiction, mimo że później pan przedstawił, co się dzieje w tym filmie. Science fiction to jest bajka na temat egzotycznych podróży międzyplanetarnych. Tu mamy do czynienia z czymś wyjątkowym, mianowicie z przewidywaniem przyszłości, bo Wells, który był jednym z najwybitniejszych umysłów swojego czasu, obok filozofa Russella, obok Bernarda Shaw, wielkiego dramatopisarza, to była czołówka intelektualna Anglii wtedy.
Wielki humanista.
Właśnie, humanista. Jeszcze o tym pomówimy, panie Tomaszu, jak ten humanizm wygląda, na ile on się przydał. Otóż Wells napisał Historię świata, tu właśnie mamy to. Historia starożytna, średniowieczna, nowoczesna, trzy wielkie tomy, które są szalenie szanowane. Do tej pory w Anglii nawet używane jako podręcznik. Zaczyna to się wraz z początkiem świata, to znaczy opisuje powstanie systemu słonecznego. Później Doszedłszy
Doprowadził do rzeczywistości i do teraźniejszości.
i nie mógł znieść tego, żeby nie napisać do końca historii naszej ludzkości. Oto jest ten koniec. To jest czwarty tom.
Pokażmy ten koniec. To jest książka, według której nakręcono dzisiejszy film, rok 2000.
Z tym, że nie tak dokładnie, jak na przykład opisujemy te szczegóły, jak tutaj występują one na przykład ów wypadek w Gdańsku, o którym mówiliśmy, nie występuje w filmie, który jest bardziej uproszczony. Ale tytuł jest właśnie Things to Come, czyli to, co nadejdzie, bo to jest oryginalny tytuł filmu, rok 2000, zresztą jest nieścisły, dlatego że się kończy film w roku 2036, prawda? <laughs> Otóż
Ale zmierza ku nowemu wiekowi. Otóż, panie Zygmuncie, na ile przewidywania Wellsa z połowy lat 30. Były oparte na jakichś naukowych sądach i przewidywaniach co do tego, jak potoczy się historia świata, a na ile to jest po prostu fantasmagoria?
tu mamy, panie Tomaszu, okazję, żeby szydzić z proroków, którzy przewidywali, co będzie, dlatego że przecież ten film nakręcony 60 lat temu opowiada to, co myśmy przez te 60 lat przeżyli. A nawet wygląd... O, proszę pana, mam tu inną ciekawostkę. Buck Rogers to jest sławny wtedy komiks. Oto może koledzy kamerzyści zechcą pokazać. Oto jak sobie wtedy wyobrażano statki kosmiczne, które zdobędą świat. Ale
Wyglądają jak śrubokręty albo jakieś obrabiarki.
tak, jak maszyna do drylowania wiśni. <laughs> Ale jeszcze większa ciekawostka, którą tutaj też chciałem Państwu dla zabawy pokazać. Jest to sławny numer Colliersa, tygodnika amerykańskiego z roku 51, w którym opisana jest, tak jakby się wydarzyła, wojna radziecko-amerykańska, która ma nastąpić w roku 1960. Tu na okładce już widzimy, Amerykanie zwyciężyli oczywiście. To jest teren okupowany.
Tam jest podpis, że to jest wojna, której nie chcemy, aby do której doszło.
No, ale jednak doszło, tak, tak. Polska i Ukraina należą do okupowanego terenu. A proszę, tu mamy zrzut.